Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was po bardzo długiej przerwie nieobecności z tamtego roku. Witam was teraz serdecznie w nowym roku w grze Crash Royale w hashtag dwunastym odcinku. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie i to tyle. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad sto pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi tyle subskrypcji, to ponad dziesięć tysięcy subów. I chciałbym od siebie pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boye, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kejdan Podłogę Białego, pozdrawiam e, Dib Impulsa, pozdrawiam Kosmik Laura, pozdrawiam Janusza Kaczora, pozdrawiam Tosiego, pozdrawiam Tusię, pozdrawiam Rudą, pozdrawiam Korkieta, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Aluwę do Kącić na kółkach, pozdrawiam Propsika i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz tak na szybko szukamy rywala i gramy. Dobra. Tego tutaj, tego tutaj. Wysoka wieża. Strzelamy. Lecimy. Teraz król pędzi na naszą wieżę. Rozwalona. A! Miałem to zrobić. Proszę bardzo. No niestety wszystkie gnomy lecą na nas.
Jest jeden na jeden. Teraz tutaj. Jest okej, powinienem ich rozwalić. Biegnie ich coraz więcej. trzydzieści sekund tylko zostało. No niedobrze, niedobrze. Jeszcze trochę. Dwa na dwa to będzie chyba remis. O! Teraz czysta śmierć. Musimy liczyć na dobrą grę. Proszę bardzo, a jak to się nie uda, to będzie remis. Ja wam to mówię, będzie remis. Dobra, niech te tam powiadomienia lecą. Kogo by tu wybrać? Jeszcze minuta czasu została. pięć minut filmiku. To i tak sporo. A tu jeszcze trzeba wygrać. Lepiej się brońmy. Dobra, teraz tak. trzydzieści sekund. Pojawiają się nowi, ale to mnie nie boli. Dobrze, dobrze. Zaraz koniec i będzie remis.
Tiebreak. Wygrałem. W tiebreaku wygrałem. No brawo, a jakie nagrody zdobyłem? Zaraz się przekonamy. osiemset sztuk monet i dwieście pięćdziesiąt pięć koron. Proszę bardzo. Tak robimy. Czy coś tutaj można zalevelować? Nie. Więc to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jak i jeszcze pięćset sztuk monet. I to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Clash Royale po bardzo długiej przerwie nieobecności i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć, panarka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.